Gaming dla gejów. I nawet jest tęcza. Go green with Razer. Tak, o, widzę, że ta klawiatura też jest dla gejów. Zobaczcie, też jest coś tęcza. Mechanical keyboard switch for DUI. Hej kochani, witam was w kolejnym ASMR. Dzisiaj będę unboxować nową myszkę i klawiaturę do swojego komputera, które kupiłem za pieniądze, bo jestem bogaty. Żartuję, kupiłem za punkty benefit z pracy. Chciałem zrobić inny wzdech. Drugiego mikrofonu nie potrzebuję na razie, poczekajcie. Wydaje mi się, że jak sobie zrobię usta, to będzie bardziej słychać, jak mlaszczę. W sensie mlaszczę. I co tutaj do przekąszenia chyba zostają mi gumy, bo nie mam nic innego. Słuchajcie. O, teraz mi plomba pęknie. Ja dotychczas używałem takiej myszki. W ogóle wiecie co? Ja się zaczynam łapać w codziennym życiu, jak jem, że otwieram buzię. I strasznie się boję, że przyzwyczaję się do takiego <laughs> jedzenia, bo ja nienawidzę, jak ktoś mlaszcze wbrew pozorom. Ale tylko w ASMR lubię, jak ktoś to robi. Ja tak dzisiaj oglądam coś i tak zaraz tak, ej. Who said that? Who said that? Dobra. Miałem taką myszkę za 20 zł. I ona mnie wkurzała. <laughs> I ona mnie wkurzała, bo jak włączałem, ona miała takiego LEDa. Z Carrefoura taka myszka. Miała takiego LED. W ogóle też postaram się mówić wolniej, bo to jest ASMR, a moje ASMR jest takie ADHD-owe. Może powinienem się brandować pod tym. A dzisiaj chcę być taki powolny, żeby kogoś to zrelaksowało. I kupiłem myszkę w Carrefourze za 20 zł. I ona nie była zła, była spoko. Ale jak włączyłem komputer, on musiał, w sensie jak dawałem go na uśpienie, to w ogóle cały czas, punktem jest to, że ta myszka cały czas się świeciło światło, ten LED niebieski. I jak wyłączałem komputer, tak całkiem, to był jedyny moment, kiedy to światło gasło. I po prostu już miałem taki nawyk. Chociaż nie, no bo czasem jak włączałem, to nadal się świeciło. Generalnie nie wiem, jaka była zależność. Postaram się teraz wolniej mówić i szeptać wolniej. Bo już mam ochotę się nachajpować. Ja cały wieczór odłączałem ją po prostu z USB i rano musiałem podłączać. Wiecie, w moim wieku, jak jestem stary, to już mi zależy na wygodzie bardzo.
Żeby tych kości tak nie ruszać i no i stwierdziłem, że wyłączę, że spróbuję tę lampkę zniszczyć. No to wziąłem nożyczki i grzebałem w tej myszce. I ogólnie zgasiłem te lampki, ale bo tam myszki się otwiera, ale myszka przestała działać. Także wczoraj to było. Dosłownie wczoraj to ją wyrzuciłem. Przedwczoraj. I miałem jeszcze, o czym zapomniałem, używałem touchpada przez pół dnia, a później sobie przypomniałem, że miałem jeszcze inną myszkę. Czemu się światło świeci? W ogóle możecie słyszeć muzykę z dołu, bo ja mieszkam nad klubem. I miałem inną myszkę też za 20 zł z jakiegoś tam Media Expert. Ona jest spoko, ale jest mała. Ja lubię duże myszki, widzicie? Na pół łapy mi starczy, a ja lubię mieć takie duże myszki, czyli znowu muszę wolniej mówić, oszukamy perspektywę. Ja muszę mieć taką myszkę, o. Ale ogólnie się okazała fajna, no bo jest bezprzewodowa, a mi nie zależy na tym, bo tutaj nic nie jest bezprzewodowe. Ale jest fajna taka, że działa i jest niezawodna, nie wiem, jak to powiedzieć, taka reliable. I tutaj się kładzie ten USB port, no na baterię niestety. Ale jak na 20 zł super sprzęt. Na takie właśnie emergency situations, jak nie masz już nic. Klawiatura z kolei to jest dopiero beka, bo to jest podłączone jeszcze. To jest też za 20 zł, wiecie, ja nie mam kasy czasami, w sensie, no, nie mam nieograniczonych wydatków. To jest klawiatura dla seniorów, też z Carrefoura. I wziąłem ją dlatego, że stwierdziłem, że na ASMR będzie lepiej znaki widać. Znaczy oczywiście głównym motywatorem była cena. Wiecie co, ja nie będę udawał, że wolno mówię, bo to nie jestem ja. It's not me. Chyba że zrobię roleplay, że wolno mówię. I zresztą mam jeden filmik z tym ASMR. O, i ze starą myszką. Może wrzucę screen, jak mi się będzie chciał. No ale już też mnie wkurza to, bo tutaj cały czas to zero się zacina i ciężko mi czasem pisać tagi do filmików, hasztagi i wkurza mnie to. A ja chcę, a mam do pracy, w sumie już nie działa, ale na przykład w laptopie mam, a nie używam w laptopie, mam go na ukos, ale w laptopie do pracy mam takie płaskie klawiatury. Ja lubię te płaskie, bo się łatwo pisze i dużo i łatwo, a na tej się zacinają przyciski i to jest takie annoying. No i się wkurzyłem i stwierdziłem, dobra, mam punkty benefit z pracy, to zamówię ten sprzęcior. Dostaliśmy bonus. Także fajnie, no mechanicznie nigdy nie chciałem, ale gadaliśmy o mechanicznych w pracy. Przedwczoraj mnie kumple z pracy namówili. No a myszka, myszka jak to myszka, ogólnie ja chciałem mieć Bluetooth te rzeczy, ale w sumie ja mam Asusa Nitro i Windows 11 i na przykład jak chciałem podłączyć z pracy klawiaturę i myszkę przez Bluetooth, to miałem mega problem i ogólnie mam problem z Bluetooth w tym laptopie, także stwierdziłem, że wezmę przewodowy, plus były tańsze, bo na przykład ta klawiatura mi się wydaje, że to jest podróbka tego Kazara czy coś tam. Ogólnie to było po... Zapłaciłem 430 zł za wszystko, a nie pamiętam, 200, no pewnie 200 kilkadziesiąt te rzeczy kosztowały.
Zaczniemy od myszki. Ta myszka akurat może być ogarnięta, bo to jest Razer. Twoja stara V3, żartuję, to jest Razer Basilisk V3 V3 Customizable Ergonomic Gaming dla gejów. Mouse i nawet jest tęcza. Widzicie, dla gejów mówiłem. I nawet światło jest gejowate, zobaczcie. Także jeśli macie tę myszkę, to mam dla was wiadomość. I ogólnie ją tam polecali na tych recenzjach. I mam nadzieję, że jest duża. Ale jak dla gejów to jak gamingowa, <laughs> to duża. Dobra. Nie mogę jakieś podawać ASMR. Polecam wam nożyczki. Ja mam trzy pary nożyczki do każdego miejsca strategicznego w tej kawalerce. O Jezu, mój wieszak widać na ubrania. Będę musiał usunąć. O Jezu. Dobra. Muszę robić, żebym nie miał podwójnego podbródka. Really girl. Człowiek nie zdaje sobie sprawy, jak dużo dźwięków słychać od sąsiadów, jak dopóki wszystkiego nie wyciszy w swoim mieszkaniu, żeby nagrywać ASMR. W sensie nie słychać z domu, ale ogólnie z korytarza słychać. Nie muszę palcami coś. I nie lubię takiego sztucznego tapowania, tak że będę udawał, że otwieram. Dobra, Razer Chroma LGBT. Żartuję. Razer Chroma RGB, czyli Red, Green, Blue, żebyście nie widzieli. Hardware Awards Best Gaming Mouse 2009 98 2022 i Best of Hardware 2021. Boże, ile ona ma nagród, ta myszka, what the hell.
Switches, Razer Chroma, RGBT Lighting Zones, RGB, Razer Focus, Iconic, Ergonomic design with thumbs rest, 10 plus 1 programmable buttons, Razer Hyper Scroll Tilt Wheel, full spectrum customizability. Może ja będę chrypkę robił. Tactile, free spin or smart wheel scroll modes, left and right build wheel function, accelerated scroll wheel support, highest resolution accuracy, lift off and landing distance collaboration, motion sync for more consistent tracking, eliminates unintended double clicks. 70 million click durability. O nie. Podali, ile razy mogę kliknąć, zanim się zepsuje, czyli teraz moje OCD, ADHD będę wyliczał, ile już klików było. Three times faster than mechanical switches. What's inside? Your mother. Important product information gate. What's needed? Your father. Product requirements: USB-A port. Razer Synapse requirements: Windows 10 64-bit. Internet connection for software installation. Approximate size and weight. Customizable, to już czytałem. Okay. Ile już trwa ten filmik? 11 minut. Go green with Razer. Printed with soy ink. Już myślałem, że myszka jest wydrukowana soy ink. Mówię, co? <laughs> To chodziło o pudełko. I'm so quirky. No dobra. Już nie ma co ściemniać. Opłacało się przestać obgryzać paznokcie. Tym, tyryrym. A ciekawe, czy mi spadnie, bo zawsze mi wszystko spada, jak nagrywam unboxing. Przede wszystkim ciśnienie w gaciach. Okej. 4K by Gaze. Żartuję, to jest 4K Mers by Gamers i mój tłuszcz z łapy widać też. Nie ma tak się pocić. Słuchajcie, jest mała.
To gracze chyba mają po 15 lat wszyscy w takim razie. Ja żartuję, jest okej, tak dramę robię sztucznie. Dobra, nie jest, moja jest większa niż poprzednia. O, proszę. Uwaga, tym, tym, tym. Ja później może podłączę jakoś, żeby było widać. Ale tyłeczek ma. Pansuj. Jak wchodzi w łapę, ty. No jest lepiej, jest lepiej. O, tak. O, tak. Ej, fajny, fajny w dotyku. Trochę mnie irytuje, że ma tu przycisk. Ja wbrew pozorom nie lubię dodatkowych jakichś bzdetów i przycisków. Wolę po prostu te dwa. Ale może zmienię zdanie, jak w końcu będę używał sprzętu, który posiada te przyciski dodatkowe. Długi kabel, that's what she said. O Boże, ten kabel ma jakąś gumową, taką tą jak zegarek. Okej, kabel mi się podoba bez takiego materiału. Okej. No i będę naparzać w Simsy. Postaram się to podłączyć dzisiaj. Tu ma taki, stopę ma taką. Dobra, to sobie poklikamy później. Okej. Jestem pozytywnie nastawiony. Teraz Main Daddy, czyli klawiaturka. Tego się trochę boję. Ja chciałem bezprzewodową. Mi się wydaje, że ta to jest podróbka takiej innej. W sensie podróbka to jest sprzęt też spoko, ale jakby wiecie, o co chodzi, inspirowany. Ale tamta była za 600 chyba, to mówię, nie, no za dużo. Na razie. Widzę, że ta klawiatura też jest dla gejów. Zobaczcie, też jest coś tęcza. I tutaj jest tęcza. Fajnie, że marki produktów takich typowo, wiecie, game, takich typowo. Cieszy mnie to, że wiecie, marki takie komputerowe, gdzie niby, wiecie, są przez hetero. Cieszę się, że nawet, powiem wam, cieszę się, że nawet marki komputerowe, gdzie jakby stereotypowo nie wspierają, no to jednak coraz więcej widzę takich kolorowych sprzętów dla graczy i cieszę się, że dużo graczy jest gejami, zobaczcie. Lub lesbijkami. Lub innymi przedstawicielami Euro, RTV, LGBT. Dobra, to się nazywa tak.
Kitowo. Wired Mechanical Gaming Keyboard, Chrome RGB, Dust Proof Red, czyli bez kurzu. High speed, high control, high response. Dragon, Red Dragon, Importer, Kraków, Mechanical keyboard switch for DUI, czyli mogę sobie zmienić przyciski wedle woli własnego. Features 94 keys, mechanical gaming keyboard, RGB backlight, 90 key space safe and compact layout design, removable mechanical switch, double shot PBT keycaps, durable, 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 dual color keycaps, easy for typing. I hope so, biatch. Detachable Type C cable. Nie, I don't know, czemu jest detachable. A, może dlatego, że jak się zepsuje, to można wymienić na nowy. That's nice. Ty, to jest zajebiste, bo jak w tej innej myszce mi się zepsuje, no to nie wymienię. Dopiero wpadłem teraz, że o to chodzi i dlatego tak to podkreślali w opisie. 9, ciekawe, czy po polsku jestem tak, no już przeczytam po angielsku, żeby się wczuć w ten klimat. 94 keys, 94 klawiszowa klawiatura mechaniczna do gier z podświetleniem LGBT. Ok, tu jest mniej napisów. Unit approximate size and weight, length, width, height, weight. Package contents. Kitawa keyboard 1. User manual 1.
Podoba mi się to czytanie po angielsku z tego. Drapię się po sutku. Żartuję. Nie mam sutków. Miałem wypadek lotniczy. Ta guma teraz już się tak długo leży w moich ustach, że już jest zębem. Czemu moje ręce taki tłuszcz zostawiły? Ja nie mogę z tego skisnę. Przez to, że mam lampę. Ja się bałem, że będę robił za krótkie filmiki ASMR, pamiętam, ale się okazuje, że robię za długie.
Snapdragon
www.reddragonzone.com. Okay. Ja tam jakieś kody seryjne wam pokazuję, jakieś kody PESEL. Jest 23:43, 2, 3, 4, 3. W piątek, który dzień? 24 listopada 2023. Okej. Uwaga, tam, tarara. Boję się, bo ja nigdy nie chciałem klawiatury mechanicznej i tylko kumple z roboty mnie namówili, że warto, także będę musiał do kogoś zadzwonić zaraz z reklamacją. W końcu ustawiłem sobie w zegarku, że się wyłącza całkowicie, bo na przykład jestem w kinie i świeci. A teraz włączyłem, że nie ma always on display i się wyłącza, także super. Jeszcze nic. Zegarek w sensie to śmieszne główienko z myszki. O, wygląda dosłownie, w tym ujęciu wygląda jak mój pasek do zegarka. O Boże. Perspektywa, widzicie? To jest magia perspektywy. A w rzeczywistości to jest takie malutkie. Sorry. Dun, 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 dun. Duża jest, myślałem, że będzie mniejsza. Oj, ma klawiaturę po boku, nawet nie wiedziałem, w sensie te numery po boku. To jest do wyciągania klawiszy, zakładam. To jest chyba do wyciągania klawiszy, a to jakieś zapasowe klawisze. Mechanical Gaming Switches? Wszystko jest gamingowe, a nie wiem, co to jest. Ja się nie znam na tych rzeczach. Switches, czyli jak mi się zepsuje coś. Się boję, że ja teraz... Nie mam pojęcia, co to jest. To jest coś wymienne, czyli jak mi się klawisze zepsują, fajnie. Tak jak wymienne gumki do słuchawek. Dobra, to jest ta klawiaturka. Wygląda całkiem przyjemnie. Ładna jest.
Myszka jest bezprzewodowa. I'm not sure. Kabelek. Red Dragon Kitana ready for <clears throat>
Ready for battle.
No, nic więcej nie ma. Naklejki. Możesz sobie przykleić na swoją starą. I słuchajcie. Ale tył ma fajny. Ma taki. O. Możecie mój syf zobaczyć w odbiciu. Beka. Kolejny. Użycie nieobgryzionych paznokci. Dobra, zobaczymy. Ale będzie słychać na filmikach. O, ta spacja. Ja już je podłączę na następnym filmiku, jak będę odpisywał na jakieś komentarze czy coś, żeby był bajer na filmiku, że jest lampka. Może ten content trochę ryby. A ona pasuje tak do mnie teraz kolorystycznie. Dobra, test. Nie podoba mi się. Ja lubię mieć te takie płaskie. Ogólnie ona jest spoko, na przykład właśnie tak jak mówiłem, do grania czy coś. Ale będę chciał kupić jeszcze taką płaską, płaską, bo jednak płaskie są najlepsze, ale ogólnie czuję, że można wyczuć ją, ja muszę się przyzwyczaić też. Ale przynajmniej się nie zacina jak tamta. Gdzie jest delete? Alt, Control. A tu. Okay.
Ale będzie ją słychać ty na filmikach, zarąbiście. Okej. Zaczyna mi się podobać. Na pewno będzie za głośno czasami, ale beka. No dobra, kochani. Ogólnie spoko, fajnie, że nie wydałem pieniędzy na to, bo miałem punkty benefit, w sensie podatek. Ale generalnie tak to wygląda i oczywiście już planuję w głowie filmik, w którym odpisuję na komentarze specjalnie do mikrofonu, żebyście słyszeli dźwięki tych sprzętów. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, mi się fajnie nagrywało, miałem vibe dzisiaj. I teraz jak się spojrzałem, to znaczy, że kłamię, nie kłamię. I życzę Wam miłej nocy. A też się znowu spojrzałem. I życzę Wam miłej nocy, dobranoc. I jak weźcie, zalajkujcie ten filmik i dajcie komentarz, dajcie subskrypcję i włączcie notyfikacje i przelejcie mi 2000 zł. Pozdrawiam.